Witam Was. Jeśli jeszcze nie wiecie, mm, a uda Wam się mm, zebrać jakąś broń, pancerz właśnie z tymi gwiazdkami, czyli tak zwany legendarny, w którym e, widzicie, że ma dodatkowe właśnie bonusy, e, ale nie chcecie go używać, to jak wiecie, może jeszcze nie wiecie, nie da się ich tutaj zezłomować w takich stołach. Można je albo sprzedać u handlarza, albo wymienić w takiej maszynie na legendarne znaki, czyli tutaj. Jak sami widzicie, na przykład ta broń da wa- w wartości, jest napisane tu na środku, na dole, że czterdzieści takich znaków. Stąd warto wymieniać takie rzeczy i zbierać te znaki. Otóż po co nam te znaki legendarne? Otóż po to, że wtedy możecie albo wykupić e, u tego dostawcy w zardzewiałym kilofie na mapie, możecie wymienić je na legendarne moduły, które są potrzebne do właśnie rolowania, czyli wbijanie nowych bonusów do broni, jeżeli wam się obecne nie podobają. Można też no, stalowy złom skrypty. Tu nie będę za wiele się wypowiadał, bo nie wiem, do czego ten stalowy złom służy. Nigdy go nie używałem do tej pory jeszcze. Ale można też te znaki wymieniać właśnie nie tylko na moduły, żeby samemu rolować, ale można od razu zakupić daną legendarną, oczywiście losową rzecz, która będzie miała na przykład jedną gwiazdkę, dwa bonusowy bądź trzy. Można w ten sposób wyrolować za te znaki właśnie dowolną broń. Zatem jeżeli wam to wypada, nie wiecie, co z tym zrobić, warto zbierać i wymieniać.
I still get goosebumps every time I hear it. You do too, don't you?
Oczywiście trzeba pamiętać, że w ciągu jednego dnia macie limit, tu ja już wykorzystałem, ale macie limit do czterystu, e,
Aw, I know you do. My brother Maddie, as a kid, oh boy, did he laugh at Fats Waller blurting out, "Hallelujah."
do czterystu znaków, jeżeli dobrze mówię, e, na, na wymianę.
Oh, oh, Maddie.
Więc jeżeli akurat w danym dniu macie więcej takich itemów, możecie zawsze je schować do skrytki, przechować w jakiś inny sposób, czy w ekwipunku i poczekać na następny dzień do resetu, który akurat u nas w Europie, w Polsce odbywa się o osiemnastej, jeżeli chodzi o wyzwania, o dziewiętnastej macie zresetowany właśnie limit na tą maszynę.
Oh, wherever you are, I hope you can hear this, and I hope you're still laughing.
Także mam nadzieję, że to Wam jakoś pomoże jeszcze. Trzymajcie się.